Ja nie jestem normalnym logopedą. Co czasem musi się wydarzyć w pracy z klientem, żebym mogła rozpocząć pracę nad technicznym aspektem głosu, nad artykulacją, intonacją, ekspresją? Najpierw musi nastąpić powrót do ciała, akceptacja ciała, akceptacja siebie, a dopiero później mogę rozpocząć pracę nad technicznym aspektem głosu. Bo jeżeli ty sam, sama nie jesteś w swoim ciele, to tym bardziej nie ma tam twojego głosu. On nie chce tam być. On się wyrywa. Mówisz za szybko, za dużo, za mocno, za głośno, bo ten głos nie ma tam miejsca. Ty sam, sama nie masz miejsca dla siebie w swoim ciele, bo ty go po prostu nie lubisz, bo ty nie lubisz sam samej siebie i tym samym nie lubisz swojego głosu. Także często rozpoczynając przygodę z głosem, powracamy do ciała.